Krąg białej podkładki. I każdy, kto wie, o czym mowa, gdy słyszy to słowo, uśmiecha się radośnie. Dlatego, że to wspomnienie naszych dobrych lat. To dekada białej podkładki, gdy w harcerstwie instruktorzy zamieniali podkładki białe, podkładki granatowe. Dojrzewali. To czas dekady, gdy przyszło nam kierować, podejmować decyzje, tworzyć nową rzeczywistość w kraju, który odzyskiwał niepodległość, wolność i budował nową gospodarkę. Ale i wreszcie pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku, która prowadziła nas poprzez wszechnicę starszoharcerską do wszechnicy mediacji, którą właśnie popularyzujemy. Droga dialogu to droga szacunku. A jeśli udaje nam się budować przyjaźń, to na pewno ma ona rodowód w różnych strukturach społecznych, w których uczestniczyliśmy. Tak jak Jerzy Owsiak przez kilkadziesiąt już lat wyznacza dla nas drogi przyjaźni, tak samo i my pamiętamy nasze najbliższe kręgi i przyjaciół, z którym przyszło nam się spotkać. Dla nas tą ostoją jest krąg białej podkładki i suche rzeki w Bieszczadach.